O Jezu, patrzcie. Uhuhuhuhu. Fu, fu, fu. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Motovloga. Chociaż biorąc pod uwagę zaistniałe okoliczności, no to zastanawiam się, czy nie przekształcić nazwy tego kanału i tych filmów na korkowlogi. Po prostu jakaś masakra. Wiem, co się stało, bo czytałem wiadomości, podobno się tam coś rozwaliło. No ale no co zrobić, jak to jedyna właściwa droga. Dzisiaj w tym odcinku, słuchajcie, zamierzam się trochę pomądrzyć. Wujek Arkeno będzie umoralniał. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, serdecznie zapraszam. Jak widzicie, po raz kolejny tędy jadę. Już pewnie to widzieliście na tym kanale nieraz, <laughs> ale ostatnio jechałem tędy i zastanawiałem się, co to się stało, skąd ten korek i tak dalej. Dzisiaj wiem, co tu się stało. Jakaś tam ciężarówka przyłożyła w samochód tych odmalowania pasów czy czegoś tam, no mniejsza z tym. W każdym razie czekajcie, bo się muszę tutaj wepchnąć. O. W każdym razie ostatnio jechałem tędy, też był korek. No i zastanawiałem się podczas odcinka, co się stało i tak dalej, i tak dalej. Zresztą mieliście taki krótki filmik na kanale, kto tam wchodzi, to wie. Okazało się, że na końcu tego korka, no jakieś powiedzmy kilometr stąd, był wypadek. Kierowca samochodu i motocyklista, no taki można by powiedzieć klasyk. No i wiadomo, w pierwszym momencie przejechałem tam, mówię sobie, kurczę, pewnie znowu zahaczył o coś, zawadził ten, ktoś mu zajechał, nie wiem, no nieważne, coś tam się wydarzyło, nie? No później w prasie kolorowej i niekolorowej i w internetach pisali o tym, że no niestety, ale motocyklista, który jechał, no niestety nie był do końca trzeźwy, miał tam bodajże 0,3 czy 0,4, już nie pamiętam w tej chwili. Czy jakoś tak, zresztą możecie sobie sprawdzić. Nieważne. W każdym razie chciałem tylko powiedzieć o tym, co ja myślę na ten temat. I nie nawet na temat jazdy na bani, bo to jakby wszyscy wiedzą i wszyscy powinni to do tego podchodzić tak samo, nie? Tutaj chyba nie ma między nami nieporozumień. Jest kwestia ilości, właściwie limitów, jakie można mieć jadąc po ulicy pojazdem. No i teraz tak. Ja wiem, że jeśli chodzi o Europę, różnie to wygląda, w każdym kraju jest inaczej, w niektórych krajach to tam nawet 0,8 bodajże można mieć, żeby można było nadal do 0,8, żeby można było prowadzić samochód. U nas jest to 0,2, w wielu krajach jest to 0,5 i często ludzie podnoszą taki argument, że właściwie to u nas powinno być więcej, no bo w krajach zachodnich jest więcej i tak dalej, i tak dalej. Bo tam jest 0,5, u nas 0,2, coś tam, coś tam, że 0,5, przy 0,5 na przykład właściwie nic się nie dzieje, można spokojnie jechać. I powiem wam, nie wiem, jakie mam zdanie na ten temat, bo z jednej strony się z tym zgadzam, no bo faktycznie 0,5 to nie jest 0,2 w ogóle, tak jak u nas. To nie jest ilość, która w jakikolwiek sposób wpływa moim zdaniem na jazdę, bo to jest nic. Chociaż może to też zależy od organizmu, ja mówię na swoim przykładzie. Z drugiej strony, wiecie, no podnoszenie limitów, czemu to ma służyć? No jeżeli teraz jest 0,2, no to zdarzają się kierowcy, którzy mają 0,1, 0,3, nie? Oczywiście i więcej. No ale jak podniesiemy limit, może się okazać, że będzie 0,5, a kierowcy będą mieli 0,8, nie? Pytanie, czy to o to chodzi. Ale jakby odkładając na bok te całe dyskusje na temat tych ilości i tak dalej, tych limitów, bo tu pewnie co osoba to inne zdanie, to ja mam inny temat dla was troszeczkę. Mianowicie, tak się nad tym zastanawiałem po tym wypadku właśnie, który był, co ja na ten temat sądzę. I wyobraźcie sobie, doszedłem do takiego wniosku, że moim zdaniem, takie jest tylko moje zdanie, to każdy może mieć inne, ale moim zdaniem w przypadku motocykli, skuterów i tego typu pojazdów limit na alkohol, w sensie ten dopuszczający jeszcze do prowadzenia pojazdów, powinien być 0,0. Ja wiem, że równe traktowanie wobec prawa, straty taty i tak dalej, różne jakieś tam tego typu tematy, że okej. Natomiast no jest coś takiego jednak, że motocykl to nie samochód, tak? Jednak motocykl jako pojazd dwukołowy moim zdaniem powinien być traktowany jednak trochę inaczej. Tak jak jest traktowany inaczej, jeśli chodzi o różnego rodzaju, chociażby tam, nie wiem, wpuszczanie motocykli na buspasy, wyprzedzanie w korku i tak dalej, i tak dalej.
No powinny być te pojazdy traktowane nieco inaczej, ze względu na to, że po prostu raz, że sprzyjają temu, że korki są mniejsze, a dwa, że poprawia to bezpieczeństwo tak motocyklistów, jak i kierowców. I moim zdaniem ten limit 0,0 powinien zostać wprowadzony dla takich pojazdów. Jednak musimy pamiętać, że jesteśmy użytkami... O Jezu, patrzcie. Fu, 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 wow. O Jezu, abym się... <laughs> Ale numer. No, ale wracając, musimy pamiętać, że jednak jesteśmy użytkownikami specyficznych pojazdów. Pojazdów, które mają jedną oś, dwa koła i jakikolwiek błąd, tak jak chociażby widzieliście przed chwilą, jakikolwiek błąd jednak wpływa na to, że stwarzamy zagrożenie nie tylko dla siebie, dla innych uczestników ruchu również. I moim zdaniem takie ograniczenie byłoby jak najbardziej wskazane. Ja wiem, że i tak, jeśli chodzi o motocyklistów, wielu, wielu motocyklistów jest rozsądnych ludzi, pod tym względem przynajmniej. I no nie wsiadają za kółko na bani, to raz, no dbając o swoje bezpieczeństwo, bo kierowcy samochodów, wiadomo, czują się bezpiecznie ze względu na to, że mają te dwie osie, cztery koła. Natomiast u nas wygląda to zgoła inaczej. Więc bardzo często no jednak motocykliści zwracają na to uwagę, aczkolwiek jak widać nie zawsze, tak? Zdarzają się tacy i tutaj moim zdaniem ten, tak jak już mówiłem, to powinno być 0,0, nie? Mam tam znajomych, chociażby nawet widzów tego kanału, którzy są rozsądnymi ludźmi, dorosłymi, dojrzałymi i jakby zdaję sobie sprawę, że czegoś takiego by nie zrobili, aczkolwiek musimy pamiętać też, że taki kierowca, który akurat miał wypadek, to nie znaczy, że on był jakimś wariatem, jakimś nie wiadomo kim, no. Zdarzyło się, popełnił błąd, może dzień wcześniej coś tam wypił, nie zeszło mu, czuł się dobrze, wiadomo jak to jest, no to nie znaczy, ja nie chcę też no jakby od razu oceniać gościa, że to jest jakiś w ogóle nie wiadomo kto, nie? Po prostu przydarzył mu się błąd i teraz powinien ponieść tego konsekwencje, no to, tak to działa. Także no, słuchajcie, nie wiem, co na ten temat sądzicie, to jest jakby temat pod dyskusję, natomiast moje zdanie znacie. Ja osobiście uważam, że 0,2 dla kierowców jest ok.
Chociaż można oczywiście dyskutować na temat tego podniesienia, są oczywiście zady i walety tego rozwiązania. Natomiast jeśli chodzi o motocykle, twardo będę stał na stanowisku, że jednak te 0,0 powinno funkcjonować. Korek, jak widzicie, jest, o Jezus Maria, strasznie, strasznie. A w ogóle wczoraj tędy jechałem, też był korek, no bo tu jest zawsze korek, może nie aż taki, ale zawsze jest. Jadę sobie, w pewnym momencie w jednym samochodzie otwierają się drzwi. Pani postanowiła z panem się zamienić na miejsca. No po prostu myślałem i oczywiście jeszcze, żeby było weselej, no to zatrzymałem się, stoję i grzecznie czekam, ani nie trąbię, ani nic, po prostu sobie stoję. Pan przebiegając na drugą stronę, tak przebiegał z przodu, jakby przed samochodem, przed maską, zobaczył mnie, że stoję i o, przepraszam. Ja sobie myślę, kurwa człowieku, czy ty w ogóle rozumiesz to, co zrobiłeś? Czy ty w ogóle dociera do ciebie, że mogłeś komuś zrobić krzywdę i jest takie przepraszam, to sobie, no umówmy się, można wsadzić w buty. No ale chyba nie myślał w ten sposób. Oczywiście nie widziałem, bo na szczęście to było na tyle daleko, że nie widziałem, czy babka się spojrzała w lusterko, czy nie, jak wysiadała z samochodu, ale znając realia i jakby doświadczenie, no to nie, to wygląda tak, że po prostu zatrzymuję się w korku, otwieram sobie drzwi i wysiadam. No nikt w lusterka nie patrzy. Niestety. Także całe szczęście, że to było troszkę dalej ode mnie, że to się nie że nie jechałem troszeczkę szybciej albo troszeczkę wcześniej, no. No a teraz przede mną jakiś się trafił, opa, jakiś Harley Chopper Davidson. Bardzo, no i co? Ej, widzicie, co się dzieje? W takich miejscach właśnie, gdzie dochodzi kolejny pas, no i ci cwańsi, w cudzysłowie, kierowcy próbują jechać szybszym pasem, więc sobie wskakują, zmieniają pas nagle, bez OSO, to na przykład bez kierunkowskazu. Można też.
No i tak to właśnie wygląda. Nagle, bez w ogóle żadnego spojrzenia. Można podnosić ten apel 30 tysięcy razy do kierowców, o, ale to nic nie daje. Ja sobie poradzę, ja nie potrzebuję, żeby mnie ktoś jakoś specjalnie puszczał, jakoś robił mi miejsce i tak dalej. Ja sobie poradzę. Ale błagam, nie róbcie manewrów z zaskoczenia. Niech to będzie po prostu sygnalizowane. Jeżeli potrzebuję zmienić pas, okej, ja się zatrzymam, puszczę cię, zmienisz ten pas. Nie ma najmniejszego problemu. Ale nie z zaskoczenia, nie włączam kierunkowskaz kręcąc kierownicą, tylko kręcę kierownicą po włączeniu kierunkowskazu. No, jest prosta zasada, której uczą chyba na wszystkich możliwych kursach na prawo jazdy. No. Oczywiście tak mówię, ale sam pewnie też często to robię. Chociaż odkąd jeżdżę na motocyklu, wiadomo, bardziej zwracam na to uwagę, no bo to z automatu się dzieje. No, także słuchajcie, kończę ten mój wywód moralizatorski. Pan profesor Arkeno idzie teraz do roboty ciężko pracować na paliwo. A was zostawiam z tą myślą, zastanówcie się i może ktoś gdzieś poruszy taki temat. Czy to ma w ogóle sens? Czy ja dobrze myślę? Może nie. Może to te 0,0 dla motocyklistów to byłby zły pomysł. Ciekawy jestem, co o tym sądzicie. Dajcie znać w komentarzach, jeśli coś macie do powiedzenia w tym temacie. A ja się żegnam i życzę wam wszystkim miłego dnia. Trzymajcie się, pa pa.
Maybach music.
Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say.